W tym zadaniu musimy ustalić, jakie jest miejsce zerowe funkcji f danej wzorem f od x równa się minus dwie trzecie razy x plus cztery. Miejsce zerowe to jest taki x, dla którego zeruje się wzór funkcji, czyli żeby znaleźć miejsce zerowe, to wystarczy, że przyrównamy wzór funkcji do zera i rozwiążemy takie równanie minus dwie trzecie razy x plus cztery to jest wzór naszej funkcji i on musi być równy zero. Na początku pomnóżmy to równanie stronami przez trzy, żeby pozbyć się ułamka. Otrzymamy minus dwa x plus cztery razy trzy to dwanaście, równa się zero. Teraz możemy przenieść dwa x na drugą stronę. Otrzymamy, że dwanaście równa się plus dwa x. Oczywiście wyrażenie zmieniło znak. No i teraz dzielimy obustronnie to równanie przez dwa, przez współczynnik stojący przy x i otrzymujemy, że x jest równy dwanaście na dwa, czyli sześć. To jest miejsce zerowe naszej funkcji, czyli poprawną odpowiedzią jest odpowiedź B.